Witam Państwa, Marek Łakowski. trzynastego listopada obchodziliśmy Międzynarodowy Dzień Niewidomych. Państwa moim gościem dzisiaj jest pani Barbara Łukasik. Dzień dobry pani.
Dzień dobry Państwu.
Wiceprezes Zarządu Okręgu Śląskiego Polskiego Związku Niewidomych. To święto chyba nie jest wam takie bliskie, trzynastego listopada, ten Międzynarodowy Dzień Niewidomych. Bardziej chyba Dzień Białej Laski, z tego co pamiętam, piętnastego października jest wam bliższy.
Tak, Dzień Białej Laski jest dla nas bliższym świętem. O tym drugim terminie, o Światowym Dniu Niewidomego już prawie nikt nie pamięta. Nie obchodzimy tego święta, ponieważ sami nie mamy środków, aby organizować spotkania z naszymi członkami, a już nie mówiąc o...
Ale jakieś życzenia serdeczności są telefoniczne?
Nie, nigdy nam się nie zdarzyło, żeby ktokolwiek z zewnątrz, czyli z osób wi- widzących, przekazał nam takie życzenia, to my wewnątrz naszego związku przesyłamy sobie życzenia, natomiast nikt z osób widzących.
Nie. Mhm. Pani prezes, co nowego w związku z tego co wiem, z Wolności dwadzieścia przeprowadzacie się do dzielnicy Raków, Aleja Pokoju trzynaście, tak?
Yy, tak.
Prywatny właściciel się znalazł posesji przy Wolności dwadzieścia.
Yy, tak, to wszystko prawda. Mamy zmienić lokal. Czy Aleja Pokoju trzynaście, tego jeszcze nie wiem. Zapewne wolałybyśmy przeprowadzić się do innego lokalu, który nie wymagałby gruntownego, kapitalnego remontu.
Dobrze, to o tym porozmawiamy, ale chcę Pani zapytać, sama lokalizacja to dobra jest dla osób niewidomych, niedowidzących dojeżdżanie na Raków, czy właśnie tu w centrum, kiedy wiele osób przyjeżdża, podjeżdża pociągiem, to była lepsza lokalizacja?
Dużo lepsza to była lokalizacja, zresztą od ponad dwudziestu lat jesteśmy w tym miejscu. Bardzo dobra lokalizacja, bo blisko z dworca kolejowego, blisko z dworca autobusowego, no i nie mówiąc o tramwaju, który zatrzymuje się prawie naprzeciwko.
P K S. Mhm.
Natomiast w dzielnicy Raków, no, będzie nam ciężko przyzwyczaić się, a przede wszystkim nauczyć zupełnie niewidome osoby tam dojść, trafić.
A jak Pani sobie poradzi? Bo Pani jest osobą niedowidzącą, prawda?
Bardzo silnie niedowidzącą.
Tak.
Jak ja sobie poradzę?
Jak Pani? No właśnie.
Dojeżdżam z Żarek Letniska.
Jest to wezwanie dla Pani?
Oj tak. Będę musiała z instruktorem orientacji przestrzennej parę razy przejść.
poznać punkty orientacyjne. Zapewne dam sobie radę, bo teraz z dworca tutaj poruszam się doskonale, dochodzę sama.
No ale to jest ile? trzydzieści pięćdziesiąt metrów, prawda?
Tak, tu jest dużo bliżej, natomiast tam jest troszeczkę dalej, no ale myślę, że sobie dam radę i, i, i inne osoby też, ale wracając, czy nas to satysfakcjonuje? Nas to nie satysfakcjonuje, to miejsce, ta zmiana, ale z zaproponowanych przez Urząd Miasta innych lokali, no wybraliśmy to najlepsze z najgorszych.
No tak, ale pani sama mówi, że nie macie pieniędzy na remont.
I dlatego,
Jesteście stowarzyszeniem, możecie pozyskiwać pieniądze.
tak, dlatego nie robimy nic, bo nie mamy środków na remont. Tam trzeba zrobić kapitalny remont, bo jest to pomieszczenie duże, czyli metraż nam odpowiada, no ale tam no remont, bo to kiedyś był duży, wielki sklep, zaplecza, które no, były dostosowane do potrzeb sklepu.
No ale pani mówi, pani prezes, remont, a, ale za co?
Remont, a my na to nie mamy środków.
Państwo macie czternaście tysięcy rocznie, przy, subwencja, tak.
Subwencji z Urzędu Miasta, a poza tym wszystkie inne środki aplikujemy wnioski. Albo dostaniemy, albo nie dostaniemy.
A zdarzyło się, że nie dostaliście?
Oczywiście, że tak.
Ile tak naprawdę rocznie macie pieniędzy na swoją działalność, na pomoc innym osobom? No, podstawowa statutowa działalność chociażby.
Koła, czyli jednostki mhm. podstawowe, utrzymują się ze składek członkowskich.
A składka po dwa złote, po trzy złote?
trzy pięćdziesiąt miesięcznie, czyli czterdzieści dwa złote rocznie.
No to, to troszeczkę mnie pani rozbawia. No jak się można utrzymać za trzy pięćdziesiąt? Rocznie jeszcze?
No czterdzieści dwa złote rocznie każda osoba. Gro osób jest zwolnionych, bo renty czy renty socjalne są bardzo niskie.
Mhm. No tak.
Dzieci też najczęściej zwalniamy, bo sytuacja finansowa rodziców jest bardzo ciężka.
No, czyli bardzo liche dofinansowanie.
Czyli tych środków ze składek nie mamy wiele, dlatego no, aplikujemy gdzie się da, rozczytujemy, gdzie są ogłaszane konkursy. Konkursy w Urzędzie Miasta w Częstochowie, w Myszkowie.
Ale konkursy, pani prezes, są na konkretne zadania, prawda?
Tak, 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 oczywiście.
No właśnie. A my szukamy teraz pieniędzy na remont pomieszczeń. Czy tu można wziąć udział w jakimś konkursie? Czy tu możecie liczyć na sponsorów tylko?
No, żaden, żaden konkurs nie pozwala remontować za te środki.
No właśnie.
W niektórych konkursach zdarza się, że na media możemy tam przeznaczyć pięć procent wartości otrzymanych środków, ale też nie na wszystkie. Dlatego jest nam bardzo, bardzo ciężko, bardzo trudno.
Dobrze. Czy będziecie...
Szukamy sponsorów, ale no jest
Mhm. Czy będziecie musieli się uciec do jakiegoś podstępu, że część pieniędzy uda się jakoś przemieścić na część remontu chociażby?
nie.
Nie, nie ma możliwości.
Nie da nam się. Liczymy na to, że Urząd Miasta nam pomoże, ponieważ remont wymaga wiele tam środków. Natomiast my na wolności Wyremontowaliśmy ten budynek. Ten budynek wewnątrz to jak pudełeczko, wymienione okna, drzwi, panele, mebelki, więc tam w środku jest ślicznie. Przez dwadzieścia, tak.
Ale tam ponad dwadzieścia lat byliście przecież.
Ale ja pamiętam, kiedy przyszłam do pracy w osiemdziesiątym siódmym roku, pierwszego lipca, zapadały się podłogi w każdym pomieszczeniu. I ja swoją pracę rozpoczęłam od kontaktu jeszcze z byłą hutą Bieruta, potem Częstochowa, od prośby o remont.
Mhm. Wtedy było łatwiej jeszcze. Wtedy było łatwiej.
I wtedy mnie ekipy tam z huty, no, po kawałku wykonywały remont, żeby no, pracować i, i działać na rzecz ludzi no, w godnych warunkach. Także dopracowałyśmy się no, wspaniałego wyposażenia, wyremontowanego pomieszczenia i teraz nam się to zabiera, a w zamian proponuje no, coś, co musimy sobie wyremontować, jeżeli chcemy działać.
No tak. Słyszałem, że sytuacja finansowa państwa organizacji jest coraz trudniejsza, by nie powiedzieć katastrofalna. Doszło już nawet do tego, że trzeba było zwalniać ludzi z etatu, bo nie było z czego utrzymywać.
Tak.
Osoby, które jak gdyby obsługiwały same biuro, pomagały innym osobom niedowidzącym, niewidomym. Macie Państwo w sumie tysiąc dwieście osób, tak? Pod opieką mniej więcej w granicach.
Tak, no w granicach, tak, tak, tak.
Właśnie. I co to oznacza zwolnienie kilku osób z etatu?
Yy, tak.
One za darmo będą przyjeżdżać do pracy, będą w wolontariacie pracować?
Yy, <clears throat> no, do tej pory instruktorzy pracują u nas. U nas nie ma pracowników administracyjnych bez przygotowania do pracy z osobami z dysfunkcją wzroku, bo takie nasze stowarzyszenie.
Dokładnie.
Więc y, dopracowaliśmy się, że każda pani, która u nas pracuje, no albo jest po studiach tyflopedagogicznych, albo y, ukończyła kursy organizowane przez Zarząd Główny i takie osoby mogą u nas pracować. I no, były czasy, gdzie te osoby były na etatach. W tej chwili te, te osoby są na umowach zlecenie. Kiedy wygramy konkurs, a mamy tam orientację przestrzenną, pismo punktowe bądź inne szkolenie, to te osoby są zatrudniane na umowy zlecenia.
Mhm. Jak wygracie konkurs.
Jak wygramy konkurs?
A sama pani mówiła, że zdarza się, że nie wygracie.
Oczywiście, że nie wygramy, oczywiście.
Ale to jest wasza pomyłka, źle wypełnione formularze, czy, czy mało środków?
No, mało środków finansowych. To są środki pefronowskie najczęściej.
Bo ja wiem, że często organizacje dostają odpowiedź, że świetnie napisany wniosek, ale niestety ze względu na y, małą ilość pieniędzy jesteście Państwo w kolejce oczekujących.
Tak. Mhm. Oczywiście. A bardzo często zdarza się tak, że nie otrzymujemy środków W takiej wysokości, o jaką aplikujemy, czyli z zapotrzebowania wynikającego, że wniosek składamy na, no ja zakładam, trzydzieści tysięcy dotacji, a ileś tam własnych środków musimy mieć, żeby to zrealizować.
Mhm.
No do, otrzymujemy siedem, dwa, trzy tysiące, więc i trzeba się cieszyć, tak.
I się trzeba cieszyć. A w sumie jakbym Pani zapytał rocznie, ile pozyskujecie z konkursów pieniędzy? Tak orientacyjnie to będzie pół miliona, sto tysięcy.
To za, więc <clears throat> no, były czasy, że otrzymywaliśmy i dwieście tysięcy. No, były też ostatni rok, że tych środków było zdecydowanie mniej.
Zdecydowanie to ile? O połowę mniej czy pięćdziesiąt?
No, połowę mniej.
O połowę mniej. I to oznacza, że mniej można pomagać tym osobom niedowidzącym, niewidomym, mniej programów, mniej, nie wiem, tej pomocy chociażby medycznej.
Połowę mniej, oczywiście. Yy, tak. Medycznej, rehabilitacyjnej. Pomocą medyczną się nie zajmujemy. My prowadzimy działalność rehabilitacyjną.
Mhm. Rehabilitacyjna, tak.
Akurat w tym roku mijającym no, bierzemy udział w takim dużym projekcie organizowanym, prowadzonym przez Zarząd Główny Wsparcie. No więc no, środki są pozyskiwane przez Zarząd Główny, my je mamy no, przekazywane. Bardzo dużo osób korzysta z tego programu. I, i my wtedy no, mamy zapewnione po części koszty medialne, bo tam można przeznaczyć z tego programu. I ten rok no, nas dofinansował w zasadzie ten program Wsparcie, ale po prostu konkurs wygrał Zarząd Główny. To są wszystko środki pefronowskie.
Mhm.
Tych środków w tym roku, w poprzednim było niewiele. No więc yy,
W zeszłym roku było połowę mniej, z tego co pamiętam. O pięćdziesiąt procent mniej na, na wszelkie działalność.
oczywiście, oczywiście tak. No.
Dobrze, przy okazji Pani obecności, Pani Prezes, koniecznie muszę zapytać, jak się chodzi po Częstochowie osobom niedowidzącym, niewidomym? Coraz lepiej, coraz mniej jest tych barier. No widzę na wielu skrzyżowaniach chociażby są te sygna- sygnały dźwiękowe. To bardzo pomaga przecież.
Tak. To od lat Częstochowa prowadzi, no, po prostu inwestuje w skrzyżowania, w programy dźwiękowe.
Mhm. Obniżenie progów, prawda?
Czy obniżanie progów to jest bardzo dyskusyjne, czyli obniżanie chodników.
Chociażby. Tak.
To jest dobre dla osób poruszających się na wózkach. Dla nas natomiast musi być wyczuwalna różnica, kiedy my z chodnika schodzimy na jezdnię. W niektórych miejscach są doklejane tak zwane baranki, czyli takie różnie, faktura inna, że my wchodząc na jezdnię czujemy to.
Tak. Czuć.
Wyczuwa to osoba najczęściej poruszająca się przy pomocy laski, albo osoba, która jest bardzo słabowidzącą osobą, no ma tą orientację, że wchodzi, przechodzi na jezdnię, bo zdarza się, że też są przecież przejścia bez sygnalizacji dźwiękowej.
Mhm.
To nam pomaga i te pasy, te baranki, i dźwięk, ale co nam utrudnia teraz w ostatnim czasie, no, przebudowa, modernizacja y, ulic, bo no, coś się dzieje w Częstochowie, prawda?
Mhm. No ale to musi, to musi być.
To tak, rozumiem.
To musi być i to...
I tu w tym roku nam się chodzi ciężko, trudno, ale myślę, że tak.
Ale w przyszłym roku już będzie lepiej, chociażby, bo już będzie dużo wyremontowanych dróg.
Ale już są autobusy, gdzie no, informuje się o przystankach.
Mhm, mhm.
To wszystko po prostu nam pomaga.
A sprawdzała Pani już dzielnicę Raków? Jak tam będzie się chodzić osobom?
No nie sprawdzałam. Nie sprawdzałam. Raz jedyny.
Bo teraz będziecie tam dojeżdżać przecież.
Myślę, że nie, że Urząd Miasta zrobi wszystko. Myśmy wystosowali.
A, czyli macie jednak nadzieję jeszcze.
Mam nadzieję.
Mhm.
<clears throat> Akurat dzisiaj będziemy wysyłać pismo, bo pierwsze pismo dostaliśmy z urzędu, bo do tej pory to było wszystko na telefon. Dostaliśmy pierwsze pismo z Urzędu Miasta, z Wydziału Komunalnego. Co do tej pory udało nam się zrobić, czy rozpoczęliśmy działania. Chociaż nie mieliśmy nic na piśmie, ani przydziału tego pomieszczenia, więc ja nie ukrywam, nie mogłam tam robić nic.
Mhm.
Ja cały czas rozmawiam w urzędzie o pozyskaniu pomocy, czyli konkretnie o środkach finansowych. No nie mogę przyjąć lokalu na piśmie, a nie mając zapewnionej pomocy z Urzędu Miasta. Jest trochę, no przynajmniej dwie takie propozycje, które wybrali nasi rodzice, naszych podopiecznych. To była ulica Jana Pawła i na Nowej, tak, na ulicy Nowowiejskiego.
Czyli lokalowe propozycje.
Dwa miejsca, gdzie można byłoby się przeprowadzić bez remontu.
Czyli na ulicy Nowowiejskiego lepsza chyba lokalizacja, prawda?
Oczywiście, no i Jana Pawła.
Jana Pawła to jest dalej już.
No ale jeszcze decyzje nie zapadły o tych nowych y, lokalach. Ja no, żyję nadzieją, że to nie będzie Raków, bo no, nie mamy środków.
A jeśli będzie, to trzeba będzie sobie poradzić, no bo cóż innego zostało?
Ja nawet nie myślę, chyba że Urząd Miasta no, znajdzie środki, tak jak znajdzie środki na remont Staszica, tam na ulicy Staszica, dla Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej. No słyszę, że zastanawia się, że będzie remontował nowy lokal. Ja rozumiem, że to jest jednostka Urzędu Miasta, Miejski Ośrodek Pomocy Społecznej, no ale no my też nie jesteśmy nie w mieście, też działamy, pomagamy mieszkańcom Częstochowy, więc być może no zdarzy się cud, że Urząd Miasta zmieni swoje zdanie, zrozumie nas. Napisałam pismo do wielu osób znaczących w Urzędzie Miasta, bo nie ukrywam, nie mogę rozmawiać z prezydentem, no nie, nie mogę się umówić. Czas oczekiwania jest tak długi, a przyjęcie przez asystentkę pana prezydenta było poniżające mnie.
Na spotkanie z wiceprezydentem, no czekam, miesiąc temu zadzwoniła moja jedna z pań, prosząc o umówienie mnie do dnia wczorajszego. Nie miałam telefonu zwrotnego informującego.
No ale miasto Częstochowa to miasto cudów, może coś rzeczywiście się tutaj wydarzy dobrego.
Tak, rozmawiałam z dyrektorem Urzędu Miasta, tam dostałam się bez oczekiwania, rozmawiałam z panią naczelnik Wydziału Komunalnego.
Mhm. Mhm.
Bardzo taka serdeczna rozmowa, rozumiejąca mnie, no ale nie do tych osób należy decyzja.
Jaka przyszłość stoi przed Państwa organizacją? Bo zastanawiam się, czy w ogóle organizacje osób niepełnosprawnych, bo Państwo jesteście taką organizacją, powinny brać udział w ogóle w konkursie. Czy nie powinno być tak, że obligatoryjnie powinniście Państwo dostawać pewną pulę, bo Państwo nie wydajecie tych pieniędzy na biura, na urządzanie biur, świetlic jakichś i tak dalej. Tam, gdzie konkretna pomoc dla osób, które już w jakiś sposób są poszkodowane przez los.
Te czasy minęły, <clears throat> że stowarzyszenia otrzymywały środki,
Mhm.
pewnie, że składa, no, składane zapotrzebowania. Ja kiedy rozpoczęłam pracę tu w Częstochowie <clears throat> w osiemdziesiątym siódmym roku, to tak było. Myśmy należeli pod Ministerstwo Zdrowia i Pomocy Społecznej, tak to się wtedy nazywało, i faktycznie myśmy dostali tak, na rok taką i taką kwotę, skrupulatnie należało się z niej rozliczyć.
I pieniądze się lały na konto konkretne. Mhm.
Były wytyczne, zarządzenia, rozporządzenia, ta sama księgowość, co w każdym innym y, <clears throat> sektorze, y, ale te czasy minęły i to, co ja wiem, bezpowrotnie.
A króciutko jeszcze zapytam, bo mamy trzydzieści sekund. Pani prezes, czy yy, to ryzyko finansowania państwa, ryzyko, że albo wygracie konkurs, albo nie wygracie, przekłada się w jakiś sposób na osoby właśnie państwa członków, tutaj osoby nie, niewidome, niedowidzące, że nie wychodzą z domu, że zostają w domu, bo nie ma pieniędzy na ten program czy na ten, no i, i nie ma jak zagospodarować tych ludzi.
Mhm. Y, tak, zdarza się, bo no, nie ma środków na pomoc, przede wszystkim na rehabilitację, bo tu nie chodzi o zapomogi, bo to nie jest, nie jesteśmy, ale przede wszystkim o sprzęt ułatwiający im życie.
Tak, nie, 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 nie o tym mówimy.
Tu już mówimy o dofinansowaniu przez y, Powiatowe Centra Pomocy Rodzinie, tych środków też jest mniej, ale na naszą działalność, gdzie trzeba człowieka zrehabilitować, najtrudniejsza jest rehabilitacja psychiczna, gdzie człowiek traci wzrok sukcesywnie albo nagle w, po wypadku i wtedy szpital leczy, a my mamy rehabilitować.
Mhm. Rozumiem.
No nie każdy ro-, zrobi mi to społecznie, bo to nie jest jedna godzina, bo ja też dużo pracuję społecznie, mhm. ale no nie da się pracować społecznie cały czas.
piętnaście sekund, skoro nikt wam jeszcze życzeń nie złożył, nie, nie zdarzyło się tak, to proszę powiedzieć, czego pani by sobie życzyła na nadchodzące lata. Wiem, że w grudniu macie chyba zjazd.
Yy, czego?
Tak króciutko.
Innego lokalu, który nie wymagałby remontu. To jest jedyne moje życzenie na ten czas.
Bardzo dziękuję. Życzenia sobie składała pani Barbara Łukasik, wiceprezes Zarządu Okręgu Śląskiego Polskiego Związku Niewidomych. Bardzo dziękuję, pani prezes.
Dziękuję bardzo.